Chciałbym się podzielić z Państwem pewną rzeczą, to jest, otrzymuję kilkakrotnie telefony od klientów i próbują mi, prawda, zadać pytanie, jak szybko otrzymam odszkodowanie, ponieważ jedno czy drugie ogłoszenie y, czytali na stronie internetowej czy w prasie polskiej, najszybciej, najwięcej i tak dalej. Proszę Państwa, w zasadach prawniczych nie występuje coś takiego jak najszybsze odszkodowanie. To jest wbrew zasadom i etyki prawniczej, ponieważ najszybsze odszkodowanie działa na niekorzyść dla klienta, nie dla adwokata. Bo uszczerbek na zdrowiu spowodowany jakimiśkolwiek problemami powypadkowymi, czy to będzie e, wypadek w pracy, czy samochodowy, czy nad błędem medycznym, w pierwszym początku tego problemu może się okazać bardzo prosty i mały, ale po paru miesiącach okaże się, że może być naprawdę dużo większe skutki ujemne na stan zdrowia. I wówczas, jeśli klient otrzyma jak najszybsze odszkodowanie, w pierwszych dwóch czy trzech miesiącach po takim zaistnieniu zdarzenia, może się okazać, że pod koniec czwartego, piątego, szóstego miesiąca jego stan zdrowia się pogorszył. Ja bym tu mógł naprawdę posłużyć się wieloma przykładami, które, które występują z naszymi klientami. Dlatego niektóre sprawy trwają pięć, sześć, siedem lat. Niektóre trwają średnio pół roku czy rok, ale nie może być szybciej niż to. Naprawdę to jest na niekorzyść klienta. Więc bardzo zwracam się do Was, moi drodzy, nie dajcie się złapać na hasła największe, najszybsze. To nie istnieje naprawdę w usługach prawniczych. Dziękuję.